Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, wiadomość dla Ciebie. Także zapraszam do wysłuchania. Także pozdrawiam wszystkich oglądających, moi drodzy. No i oczywiście zapraszam na mój drugi kanał, Tarocistka Fortuna. Tam królują karty cygańskie, Lenormand oraz Kipera w tej chwili, które się najwyraźniej przewijają. Najczęściej jest horoskop na październik z kart Lenormand, a na tym kanale oczywiście jest horoskop, tak jak widzieliście, z kart Tarota. Dobrze, moi drodzy, wiadomość dla Ciebie, także zapraszam do wysłuchania. Co tutaj będzie się działo? <clears throat> Co karty mają do przekazania? Wiadomość dla Ciebie. Moi drodzy, jest oczywiście dużo takiego, że tak powiem, zamieszania. Dużo spraw. Dla tych osób, które mnie oglądają, być może są bardzo zawodowo zajęte oraz obowiązkami domowymi. Przed Wami stoi jakiś wybór. Macie szansę na wyjście z jakiejś opresji, z jakiejś sytuacji nieciekawej. Jest, moi drodzy, na pewno duży rozwój przed Wami. Ale też jest tutaj, moi drodzy, jedna negatywna energia, a mianowicie w tej piątce kielichów dużo powracacie do przeszłości. Trzeba odrzucić przeszłość od siebie, iść dalej, wyruszyć w tą drogę, ponieważ to zamartwianie przynosi odwrotny skutek, negatywną energię, która powoduje, nakręca właśnie nas no nieciekawie do życia ogólnie, że tak powiem. Także odrzucamy przeszłość, możliwe, że trzeba zrobić taki wewnętrzny rachunek sumienia i zdecydować, bo tutaj jest szansa na podjęcie prawidłowej decyzji. Być może w najbliższym czasie dla niektórych będzie to podróż, bardzo duży rozwój. Macie oczywiście kartę cesarzowej i w wyniku szóstka buław. Cóż to oznacza? Jest to czas bardzo komfortowy. Wszystkie sprawy, które planujecie, wyjdą, tak? Jest rozwój taki błyskawiczny. Jeśli macie swoją na przykład firmę, będziecie być może mieli rozwój, podróż, może być nawet zagraniczna, nawet nieplanowana. Dla siebie również coś robicie, ponieważ cesarzowa jest kobietą, która żyje w komforcie, w luksusie. Na pewno idzie polepszenie sytuacji życiowej. Jeśli pracujecie gdzieś na etacie, czeka Was możliwe wyróżnienie, dużo pochwał. To jest zwycięstwo nad życiem. Tutaj możliwe, że będzie planowana jakaś impreza bądź wyjazd, tak jak mówiłam, ale też, moi drodzy, czy sfera emocjonalna, czy sfera zawodowa jest na wysokim poziomie. Także należy tutaj zdecydować, co robimy. Od Was zależy, bo każda dwójka daje szansę na rozwój i ten rozwój przychodzi bardzo błyskawicznie do tych osób, które dadzą sobie szansę. Jest oczywiście, tak jak wspominałam, rozpamiętywanie przeszłości i też martwienie się na przyszłość. Nie ma takich podstaw, nie ma takiej potrzeby. Także, moi drodzy, wybierajcie, czy macie podróżować, czy macie cokolwiek, jakiekolwiek plany w waszym życiu. Wybierajcie to bardzo szybko, przystępujcie do tego działania, bo to wam przyniesie sukces, polepszenie warunków życia i bycia. Także ja pozdrawiam, moi drodzy, i życzę wspaniałego wyboru. Jest tutaj szansa na wielką poprawę i w relacjach, i właśnie w uczuciowo, i zawodowo. Pełny komfort, który idzie do Was poprzez dobre wybory, mądre wybory. Do usłyszenia, moi drodzy. Jeśli trafiliście na ten filmik, jeszcze tyle chciałam powiedzieć, powinno to z Wami, <clears throat> kochani, rezonować. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Moje gardło już odmawia posłuszeństwa, ponieważ jest bardzo dużo pracy i mam cały czas, moi kochani, rozmowy i kontakt z Wami, więc gardło jest zdarte, musicie mi to wybaczyć. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.